Witam serdecznie w pierwszym w tym sezonie słonecznym wydaniu programu Nie Przegap. Zapraszam do wysłuchania, jakie wydarzenia będą miały miejsce już w najbliższy weekend w Mysłowicach. Magdalena Warchoł. Ponownie zapraszamy na spektakl w wykonaniu grupy Bez Puenty Teatru Epidemia. Tym razem będzie to występ z okazji Święta Teatru. I poza sztuką improwizowaną zobaczycie również ich premierową pantomimę. W sobotę zapraszam na godzinę 19 do MOK-u na ulicy Laryskiej. Wstęp wolny. A w niedzielę z okazji Święta Teatru zapraszamy również do MOK-u na ulicy Laryskiej na występ tym razem AW Teatru, który zaprezentuje komedię teatralną pod tytułem Kobieta na zamówienie. Wydarzenie rozpocznie się o godzinie 19, a bilety są do nabycia w kasach MOK lub na portalu Kup Bilecik. Zapraszamy. O 16 w niedzielę zapraszamy na kino rodzinne do MOK-u na ulicę Grunwaldzką. Wyświetlony zostanie film pod tytułem Martin i Magiczny Las. Wstęp wolny. W naszym programie można również wygrać podwójne bilety do Go Kina. Napiszcie pod programem, który film Was interesuje i dlaczego. A teraz zapraszam na najnowsze premiery Go Kina. Warszawa, rok 1968. Studenci protestują przeciwko bezprawnemu relegowaniu kolegów z uczelni oraz w obronie zdjętych z afisza dziadów. Polski film w reżyserii Krzysztofa Lanka pod tytułem Marzec 86.
Kto to jest?
Nie wiem.
Zdajesz sobie sprawę z powagi sytuacji.
Zając Max, Misja Pisanka. Film animowany, który opowiada, jak Max wspólnie ze swoją przyjaciółką zrobią wszystko, co w ich mocy, aby ocalić Wielkanoc. Jedynym ratunkiem okazuje się jeden z lisów, ale czy można ufać komuś, kto na co dzień obnosi się z rudą kitą? Oto opowieść o wielkiej przygodzie, ale też lekcji o tolerancji, przyjaźni i sile, jaką ma zgrana drużyna.
Jestem zając! Mega zając!
Czeka na me jaja, już zająców zgraja!
To już wszystko w dzisiejszym programie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.